Cześć i czołem, witam na moim kanale. Mam w końcu nowy sprzęt. Tamtemu życie jednak okazało się, że nie służy, w związku z czym musieliśmy się pożegnać, ale jestem z powrotem. Witam Was serdecznie i zapraszam na historię. Dzisiaj opowiem o Agnieszce z Białegostoku. Pamiętam tą sprawę z telewizji, myślę, że większość słuchaczy też będzie ją kojarzyła. Agnieszka urodziła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Była pielęgniarką w szpitalu w swoim rodzinnym mieście. Był to dziecięcy szpital kliniczny. Kobieta prowadziła zbilansowany tryb życia. Jej znajomi mówili o niej, że bardzo zależało jej na pracy, a przede wszystkim na jakości pracy, której się podjęła, ale równie dużą uwagę przywiązywała do zabawy i spotkań z przyjaciółmi. szesnastego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku na osiedlu Sienkiewicza w Białymstoku właśnie wracała z spotkania, które miało zapewnić jej bilans w życiu. Kobieta odprowadzała swoją kuzynkę na przystanek autobusowy. Kiedy kuzynka wsiadła do autobusu i odjechała, kobieta postanowiła wracać do siebie do domu. I wtedy poczuła, że ktoś zachodzi ją od tyłu i jedną ręką przykrywa jej usta i nos. Jak się łatwo można domyśleć, straciła możliwość oddychania i poczuła, że druga ręka tego mężczyzny zaciska się na jej krtani. Śledczy ustalą, że kobieta próbowała się bronić, miała na rękach zadrapania, prawdopodobnie również kopała swojego napastnika, ponieważ buty miała bardzo zabrudzone. Jednak niestety to nie uratowało jej przed tym, że mężczyzna zaciągnął ją za żywopłot i w takie miejsce, aby nikt z przechodzących nie mógł niczego zobaczyć. I kiedy kobieta już straciła przytomność, mężczyzna rozebrał ją, związał jej ręce, znaleziono potem jej bieliznę na jej nadgarstkach i próbował ją zakneblować innymi ubraniami. Wepchany w usta materiał przeszkadzał kobiecie tak bardzo w oddychaniu, że jak to się mówi kolokwialnie, dziewczyna odpłynęła. Taką nagą i związaną Agnieszkę znalazła jej sąsiadka, która wyszła z psem na spacer. Kobieta na szczęście była w miarę przytomna i szybko zadzwoniła po karetkę pogotowia. Wyjęła te e, ubrania z jej ust. Karetka przyjechała bardzo szybko i zabrano poturbowaną trzydziestolatkę do szpitala w stanie krytycznym. Ustalono, że oprócz napaści mężczyzna również ukradł biżuterię, którą kobieta miała na sobie. Pisano również o innych cennych przedmiotach, jednak nie było wyszczególnione, co to jest. Zapewne chodziło o portfel, być może o telefon.
Niestety w wyniku poważnego niedotlenienia mózgu kobieta była w śpiączce. Trwało to pół roku. Ostatecznie zmarła na skutek odniesionych obrażeń. piątego lutego dwa tysiące drugiego roku pochowano ją na cmentarzu komunalnym w Białymstoku. Był pogrzeb, było tam dużo ludzi, ale niestety w dalszym ciągu nie znano sprawcy tego całego zajścia. Jak się domyślacie, zapewne rodzina była w wielkiej rozpaczy, dlatego że nie miano, nie posiadano nawet podejrzanego, który mógłby zrobić coś takiego. Sprawa na policji toczyła się i toczyła. Tak jak już wspomniałam, oni nie bardzo wiedzieli, co mają zrobić. Nie było też wtedy takich metod śledczych, jak są teraz. Nie było świadków, nie było kamer, nikt niczego nie widział, nikt niczego nie słyszał. Sąsiedzi też nie potrafili wytypować nikogo podejrzanego tak naprawdę ze swojego grona, dlatego że na pierwszą myśl przyszła osoba, która mieszka w pobliżu tego osiedla, dlatego że wiedziała, gdzie zaciągnąć tak naprawdę kobietę czy innego człowieka, żeby nikt niczego nie mógł dojrzeć. Stworzono portret pamięciowy. Oczywiście dane pochodziły od tej sąsiadki, która znalazła Agnieszkę. Natomiast był on tak ogólny, że połowa mężczyzn w Polsce mogła spokojnie do niego pasować. A brzmiał tak: szczupły, wysoki mężczyzna o pociągłym owalu twarzy, ciemnych włosach, najprawdopodobniej w wieku podobnym do ofiary, wzrost około metr siedemdziesiąt. W dniu zbrodni ubrany był w kremową koszulkę polo i ciemne spodnie. Policja prosiła o pomoc wszystkie osoby, które mogły pomóc w ustaleniu tożsamości takiego mężczyzny. Publikowano te portrety pamięciowe, uwzględniając progresję wiekową. Pojawiały się w mediach, pojawiały się w gazetach, na słupach ogłoszeń i tak dalej. Natomiast niestety nic się nie udało znaleźć. Drobne ślady, które zostały znalezione na miejscu zbrodni, niestety nie wystarczyły do tego, żeby nawet poszukać sprawcy w bazie danych. W związku z czym sprawa po roku została umorzona. Wydarzenie zostało odkopane przez Archiwum X. Myślę, że już każdy wie, czym jest Archiwum X, więc się nie będę powtarzać. Wykorzystano nowoczesne techniki badań, które, które wcześniej były nieznane policji w Polsce i z zabezpieczonej odzieży udało się pobrać próbki w celu ustalenia D N A. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku namierzono podejrzanego. Okazał się nim mężczyzna, który po, po napadzie wyjechał z Polski i żył w Wielkiej Brytanii. W porozumieniu z tamtejszą policją mężczyznę schwytano i przetransportowano do Polski. Był to czterdziestotrzyletni Mariusz P. Jak się okazało, zarówno w Polsce, jak i w Anglii był dosyć dobrze znany policji, ponieważ mężczyzna lubił sobie wypić, a później wsiadać za kierownicę. W Anglii ułożył sobie życie, znalazł pracę, żonę, miał troje dzieci.
Był tam kilkukrotnie zatrzymywany za jazdę pod wpływem, za to też musiał odsiedzieć wyrok w Polsce. I właśnie w przerwie w odbywaniu kary napadł na Agnieszkę. trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Mariusz P. zasiadł na ławie oskarżonych w Sądzie Okręgowym w Białymstoku. Był naprawdę wielki, wysoki, miał dużą, miał brodę, taki był mocno zarośnięty i zupełnie nie przypominał tak naprawdę chłopca, którym był w momencie, w którym go szukano, tak? Czyli w tym czasie, w którym napadł na Agnieszkę. Ludzie, którzy widzieli go, byli zaskoczeni, że mężczyzna się tak bardzo zmienił, ale należy tutaj pamiętać, że minęło naprawdę wiele lat. Mariusz na ławie oskarżonych zasiadł w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, a czynu dokonał w roku dwa tysiące pierwszym, w związku z czym naprawdę dużo się może zmienić w wyglądzie człowieka. Prokuratura oskarżyła go o gwałt, rozbój i zabójstwo Agnieszki. Na salę rozpraw został wprowadzony w kajdankach w asyście policjantów z kapturem naciągniętym na głowę. Jak się łatwo domyślać, mężczyzna po prostu chował swoją twarz, nie chciał, żeby pokazywała się w mediach, aby wszyscy wiedzieli, że to on. Kaptur i czapkę, tak jakby pod kapturem miał czapkę, zdjął dopiero, kiedy sąd nakazał mu to zrobić. Mariusz przez cały proces nie przyznawał się do winy, nie odpowiadał na niczyje pytania, po prostu skorzystał z prawa do milczenia. Obrońca mężczyzny domagał się uniewinnienia, ponieważ twierdził, że w tym przypadku powinno się mówić, cytuję, o zamiarze ewentualnym zabójstwa, bo sprawca chciał jedynie obezwładnić ofiarę, by dokonać gwałtu. Zdaniem obrońcy na korzyść Mariusza również przemawiał fakt, że do tej zbrodni doszło ponad dwadzieścia lat temu. Tak to skomentował. Czy my dziś będziemy osądzali takiego samego człowieka, który wtedy popełnił tenże czyn zabroniony? Uważam, że dziś jest to człowiek zupełnie inny, który ma inne wartości. To jest fragment z Super Expressu. Link jest podany w komentarzach. W opisie, przepraszam. Po blisko dwudziestu dwóch latach zapadł wyrok. Skazano czterdziestoczterolatka na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Obie strony złożyły apelację. Obrona nadal żąda uniewinnienia, a prokuratura dożywocia. Na obecną chwilę, ponieważ apelacja nie została jeszcze ro- rozpatrzona, zgodnie z wyrokiem o przedterminowe zwolnienie Mariusz będzie mógł się ubiegać po odsiedzeniu dwudziestu lat. Tak jak wspomniałam, wyrok jeszcze nie jest prawomocny, została złożona apelacja, więc nie wiadomo, jak się ta historia tak naprawdę zakończy. Rodzice zmarłej chcieli też pięćset tysięcy odszkodowania, zadośćuczynienia, natomiast sąd przyznał im łącznie trzysta tysięcy złotych.
To, że zostały przyznane, nie oznacza, że Mariusz będzie miał jak je spłacić. Sąd Okręgowy w Białymstoku uznał ślady D N A za mocny i kluczowy dowód winy. Przyjęto również, że celem był gwałt, a w przypadku zabójstwa sprawca działał z zamiarem ewentualnym, to znaczy, że dusząc Agnieszkę powinien był przewidzieć śmiertelny skutek. Jednocześnie oceniono, że nie było rozboju, dlatego że zabrakło dowodów, które potwierdzałyby, że sprawca rzeczywiście zabrał łańcuszek i inną biżuterię, którą ofiara miała przy sobie, czy jakiś tam portfel, telefon i tak dalej. Poddano w wątpliwość fakt kradzieży i określono, że być może łańcuszek pękł, kiedy szarpali się ze sobą w, w par- nie w parku, tylko pod blokiem. I być może po prostu te wszystkie fanty zabrał ktoś, kto przechodził sobie przypadkiem później i nie miał zielonego pojęcia, do kogo ta biżuteria należała. Nie wiedział, że ktoś wcześniej został napadnięty, a nie znaleziono nigdy niczego, co by potwierdzało, że Mariusz nabył te przedmioty. Czekamy z niecierpliwością na dożywocie, a przynajmniej ja na nie czekam i mam nadzieję, że Mariusz się z tego nie wywinie. Dziękuję Wam bardzo za te krótkie spotkanie i zapraszam do kolejnych. Do usłyszenia!